Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie, w kolejnym filmiku. Na samym początku od razu trochę o dźwięku Wam powiem. Po prostu może być, że będzie zły, słaby, bo nagrywam samym telefonem bez mikrofonu, ponieważ się mikrofon zepsuł.
Siema w ogóle.
No siema Sławek, jedziemy w ogóle gdzieś tam nad rzekę sobie połazić, nowe tereny pooglądać. Sławek będzie spinningował, a ja go będę nagrywał, jak on to robi. I tyle. Co do dźwięku, to jeszcze raz wam powiem, że no zepsuł mi się mikrofon i miałem film nagrany z targów w sklepie w Carp World, czy jak to się tam nazywa. I prędzej miałem jeden materiał, jak byliśmy tam gdzieś na karpia, siedzieliśmy nad jeziorkiem. No ale dopiero przejąłem, że mikrofon się zepsuł, jak sprawdzałem przedwczoraj. Znaczy no, jak odtwarzałem te. Także przykro mi bardzo, materiałów nie będzie, po prostu no, nie nagrało się albo w ogóle nic, albo są trzaski i tak dalej. Jest to nie do przyjęcia, żeby to opublikować. No, a my dzisiaj będziemy oglądać drugi brzeg. Sławek chce zobaczyć drugi brzeg, południowy brzeg rzeki.
Porzucam trochę. No w sumie jedyna opcja jaka jest, no to klenie.
Kleń, no. Boleń.
No.
Okoń.
No.
Kto to chce łowić?
Bardziej coś spróbuję klenie połapać, bo tutaj udaje się czasem o tej porze i tak na dość duże przynęty taką grubszą sztukę złapać.
No duże są te klenie, nie?
Więc tak, duże są, no. Takie 50 się trafiają fajnie. Na takie woblerki 7 cm.
No.
Także myślę, że może coś akurat się uda na filmie pokazać dzisiaj.
No ja bym tam nie liczył na to, że się coś uda, bo to znowu będzie, a co ty, to znowu będzie tak jak zawsze.
A ja liczę, no.
Jak nie nagrywamy... Czekajcie, bo się tutaj ten szaleje. No. Jak nie nagrywamy, to klenie walą jak wściekłe, a to będzie tak jak ostatnio film z Izar. Nie? A jak ten... A nie, był jeden duży, był na samym końcu złowiliśmy go.
Tak, ale nie nagrany właśnie.
Nagrany, no.
Nagrany jest? Było go widać w ogóle?
Tak średnio.
Ale branie.
Nie było brania nagrane, tylko jak holujesz już później.
No to branie było świetne, jak on wyskoczył z tych krzaków, nie?
No, holujesz jak później. No ale to ten, to tylko tyle, no co no. Tak oto wygląda, to mają być filmy o tym, jakie jest prawdziwe wędkarstwo, a nie filmy o tym, jak reklamujemy przynęty. Masz coś do zareklamowania?
Nie.
Dobra, spoko, słuchajcie. W przyszłym tygodniu Rybomania. Zobaczymy, czy się odbędzie, bo teraz ta cała akcja z tym koronawirusem i z tym wszystkim jesteśmy naprawdę ciekawi. My prawdopodobnie pojedziemy tak czy tak do Poznania, bo mamy hotele porezerwowane i tak dalej, więc no jeżeli nie będzie Rybomanii, to sobie zrobimy wycieczkę.
To pojedziemy na ziemniaki.
Tak, pojedziemy na ziemniaki.
A tam są dobre pijalnie.
No ale tam jest, Lech robi te, no prześwietlę trochę.
Wódki.
Lech robi piwo tylko, które sprzedaje w Poznaniu.
Okej. No to już mamy po co jechać, nie?
Niewiele się różni od innego. <laughs> Dobra, no spoko. Dobra, widzimy się za chwilę nad wodą.
Założyć fluorokarbon, wiesz?
A wiesz o tym, że fluorokarbon to ściema?
Nie. Wierzę, że jest okej.
Ostatnio czytałem artykuł o tym. W jakiejś gazecie był artykuł o tym, że wzięli to pod lupę w jakimś laboratorium fizycznym i sprawdzali jego wytrzymałość i jego przejrzystość w wodzie.
Że?
Bo to głównie wszyscy mówią, że tego fluorokarbonu nie widać.
No.
Sprawdzali to i się okazało, że to guzik prawda, że zwykła żyłka mono jest tak samo niewidoczna jak widoczna jak fluorokarbon, a jeżeli chodzi o wytrzymałość, to nawet jest mocniejsza.
Czekaj, ten to mam i tak chyba nawet z tego, ze zwykłej mono.
Nie, nie, ale tylko mówię, nie, że wiesz, że taka akcja, sam się zdziwiłem.
Zrobiony.
Kobiety na traktory te będą nam tu teraz hałasować. A kysz. No i ten, wiesz co, ja też cały czas fluorokarbon, bo to na karpiówkach, nie? Fluorokarbon, fluorokarbon, bo to niby, że przeźroczyste i że niby takie mocne i w ogóle. A się bardzo zdziwiłem.
A ty robisz przypony też z niego?
Z fluorokarbonu?
No.
Tak. Ale karpiowe, nie? Sztywne.
No, ale nie, a sztywny.
No.
Jeszcze nie widziałem właśnie.
Nie? Robię. Ronnie Riga robię i... Ronnie Rig to taki typowy do popków. Teraz na wiosnę będę to stosował. No i te chodrigi, gdzie ty te haczyki kupiłeś, a nie ten, nie?
No.
To ci pokażę, no. Też tego używam. Kiedyś nie używałem chodriga, tylko helikopterowy system, ale ostatnimi czasy, ten, gdzie idę do sklepu, to Celina kupuje popki, bo jej się spodobały, nie wiem czemu.
Poważnie?
<laughs> Ostatnio Nesza znowu jakieś kupiła, nie pamiętam co. No tak idzie sobie.
To co, nie ci kulki wybiera?
No.
No dobrze.
Celina wiesz, jak tam na zawody do Czech jechałem w zeszłym roku, to też. Bo to tam na tym łowisku, gdzie...
Ale fajnie tam będą w tym roku te zawody. Ja bym się tam przejechał.
Nie. Nie, nie będzie.
Spodobało mi się. Chociaż wiesz, nie byłem gdzie, no.
A to już ten film jest opublikowany?
No, był w tamtym tygodniu.
Okej. Widzisz?
Tak sobie obejrzałem. Przyjemnie.
No i tak ten. No i to właśnie ona mi wybierała jedne popki. Co pachną jak magii. To co, startujemy, idziemy. Tutaj na początku raczej sobie zobaczysz, Sławek. Tutaj jest praktycznie do samego Lancutu nie do łowienia.
Nie, tu nie ma. Ja tu kiedyś tam pamiętam. Wiesz co, ja zajechałem kiedyś samochodem właśnie pod ten pierwszy most. I myślę pod takim pierwszym mostem, a pójdę podziwię tam okoni.
No.
Na pewno tam stoją, nie? Ale co ty, ta woda tak tam ciągnie.
No tu jest to samo, zaraz zobaczysz, kurde, ten, że to jest katastrofa, nie?
Dlatego na okonie to tutaj nawet nie ten.
No tutaj praktycznie na nic, bo nawet pstrąg ci w takiej wodzie nie ustoi, bo on też potrzebuje, żeby się za czymś schować.
No ale czasem przy brzegu jest taka burta właśnie.
Nie ma nic.
No tu to nie ma.
Zobacz, jak ta woda ciśnie.
Ja tu nie doszedłem wtedy chyba właśnie ten.
Jest niski stan.
O Jezu, no. Nisko.
I zobacz, widzisz co tu masz? Tutaj nawet nie ma za bardzo... Czekajcie, ja wam to pokażę. Tu nie ma nawet za bardzo jak tej ryby później podebrać, jak ci coś większego weźmie.
Tu jeszcze wiesz co? Nie jest źle, bo po tych kamieniach gdzieś się fajnie ten... Idzie jeszcze zejść.
Ale musisz strasznie uważać, bo one bardzo śliskie są.
No. Ale patrz, jak jest trącona woda, nie?
No, no.
Zobaczymy jak ten. Jak mi to... O, mocno pracuje ten.
No i tam z tyłu to się kończy gdzie... Ej, wracaj się. Tam. Tam normalnie się kończy odcinek rzeki, gdzie powiedzmy jest jeszcze nieuregulowany i jest, jak to się zrenaturalizowany, tak? Tak się to mówi. I tam normalnie masz te łachy i tak dalej, a tutaj to zwykła kurde taka, o, nawet główek nie ma nic, po prostu prosto.
No tam jest fajne drzewo powalone.
No tam, no.
To za nim się tak... Taka fajna miejscowa.
Można podejść zobaczyć.
No.
Ogólnie to chodzi o to, żeby iść w tamtą stronę, nie?
Mhm.
W tamtą stronę, w górę rzeki. No i tyle, no. Tam na tym. Możemy pójść obczaić te miejsca, jak coś się stało po tym. Jak będziemy przychodzić, to będziemy widzieć przynajmniej, co na drugiej stronie się stało po tych wielkich wiatrach, co były.
Tą drugą stroną.
Słuchajcie, to akcja taka jest, że my tutaj mamy, ja nie wiem, co to są za drzewa. Nie znam się na tym, powinienem, wiem, że to odrobina ignorancji z mojej strony, powinienem się doszkolić. Ale jakoś mi to nigdy do życia nie było potrzebne.
Nie są dęby.
Dęby co? Te dęby się nie łamią tak. Mi się wydaje, nie jestem pewien, no mi się wydaje, no. Chyba wierzby jakieś albo coś. Pierun wie, ale jakieś są bardzo łamliwe te drzewa tutaj. I po takich wiatrach, nie dęby, nie, gdzie tu widzisz, gdzie żołędzie?
To są dęby.
Na ten. Akurat, że to dęby nie są, to jestem na 100% pewien.
Okej. Znak.
No, nie? To i obrozek na ten. I akcja taka, że tutaj patrzcie, co się dzieje, nie? Po każdym jakimś większym wietrze może się okazać, że przyjedziemy na ryby i nie będziemy mieli gdzie usiąść, bo miejscówka będzie zniszczona, bo spadnie drzewo, bo spłynie drzewo, cokolwiek. Dlatego no sezon karpiowy powoli się rozpoczyna, nie? Bo takie temperatury są. W zeszłym tygodniu popadał trochę śnieg, ale to takie powiedzmy ostatki jakieś tego śniegu były. Moim zdaniem ostatni atak zimy i tu powoli trzeba zacząć się szykować na rzekę, żeby zacząć łowić, ale właśnie po to ten rekonesans, żeby zobaczyć, co to się stało, bo już raz mi się tak zdarzyło, że się naszykowałem Sprzętu na taczkę naładował, pojechał ten kilometr z taczką, a tu się okazało, że drzewo na miejscówce leży. No i dupa była, nie? Trzeba było jakiejś innej miejscówki szukać i tak dalej, a to później człowiek zdeprymowany, no i kwestia zaufania też. A czy dobre miejsce, czy tu są te ryby i tak dalej. Tylko się przejdziemy dzisiaj ze Sławkiem. Z drugiego brzegu będzie lepiej widać, co to się tam porobiło. No i dobrze, że wzięliśmy wodery, bo jakbym wziął zwykłe buty, to by była katastrofa, bo mocna ciapa jest.
Ja nie sądziłem, że takie błotko.
No też nie wiedziałem. Ale dobra, no widzisz. Coś mamy. O. Tak to wygląda ten nasz odcinek rzeki.
Ale popatrz, ile tego połamało. Oni to wszystko sprzątają teraz.
No. No dużo, no były wichury. U nas jeszcze w tym tygodniu teraz tak wiało, że masakra.
Chyba jeszcze bardziej niż tam wtedy.
No. Mocno. No i taką oto mamy rzekę.
Taka fajna.
Średnio fajna. Ten kawałek tutaj kanału.
Ale mogłaby być trochę wolniejsza.
Ten środek kanału. Ten kanał to spoko jeszcze o tyle, o ile. Ale tu rzeka karpiowo, nie wiem. Można by jej kiedyś spróbować te ciężarki po 200 gram i gdzieś w nurcie. Wysoko, tak jak się na rzekach łowi. I sprawdzić to. Dlaczegoż by nie?
Ale popatrz, jeżeli chodzi o
Ale gdzie tu usiąść? Może tam...
pstrągową, jedno bystrze tylko jest tutaj w sumie i tak to taki przelew.
No tam w górę, no to już jest inaczej. Jakbyś tam szedł, tam gdzie jeszcze nigdy nie szedł, gdzie jest ten rezerwat, to by trzeba było latem ogarnąć tą drugą stronę, bo tam jeszcze ani ty nie byłeś, ani ja. No zobaczcie, tutaj <clears throat> tak to wygląda. Się łączy kanał z rzeką, to z lewej strony jest kanał, z prawej strony jest rzeka. I zupełnie dwa różne światy. Tam rzeka kawałek wyżej już, to taka typowo pstrągowa, z łachami, z żwirem i z wszystkim, gdzie teoretycznie nawet pstrąg by się mógł rozmnażać. A kanał to tutaj jak Odra u mnie w domu. Głęboki, brzydki i z karpiami. <laughs>
Sumy też są.
No, sumy też są dużo bardzo.
Ale popatrz, co tu się podziało, nie?
O, nie chciałbym tu nocki siedzieć wtedy.
Człowiek.
No właśnie od nas z tego pisali z klubu, że bardzo dużo miejscówek podobno zostało zepsutych. Ja tam nie wiem, co u nich znaczy bardzo dużo, bo tu były chyba tylko 3. No ale zobaczymy.
Drugą kotwicę i myślałem, że puści, nie? Aha.
O, puściło. A teraz jest na innym, ale to już z ręką wejmiesz.
O, to już jest...
Ups.
Ładnie poleciał.
Nie wyjmiesz.
Dziękuję bardzo.
Nie łap taki ten, bo będzie ała. No to widzicie, jaki tu mamy cyrk.
To się nagrywało?
No nagrywa się, nagrywam.
Akcja.
Twoje fejki, znaczy fejle. Ty lubisz, jak się ten... Nie no, wiecie co, tu jest kurde przesrany, dlatego ja tu nawet nie spinninguję, bo ja mam takiego pecha, ja bym zaraz albo gdzieś w drzewie wisiał, albo gdzieś...
Ja mam i tu.
Szkoda Sławka przynęt. <laughs> No a tam mamy pierwszą miejscówkę, tam gdzie te schody są. To tam sobie łowimy. Tam z tyłu jest fajna miejscówka, tą z tyłu będę chciał, o tam jest, w tym roku atakować. Bardziej, bo tam jest miejsca więcej, żeby rozłożyć namiot. I co mnie ciekawi, o, nie ma tych drzew tam. Zobacz, tu gdzie ten szałas.
A co tak pusto się tam zrobiło?
Wymyło te drzewa wszystkie i się zrobiła miejscówka, tylko jak tam schodzić? Tam jest problem. Tam gdzie, widzicie ten szałas? Nie wiem, czy to widać. Czekajcie, jest to.
Ale nieźle, nie?
Gdzie on tam jest? Gdzieś chyba.
Tam nie było tak czysto.
Tam jest taki szałasik, musicie widzieć. Tam pełno drzew było. Ktoś sobie chyba to bushcrafterzy, czy bushcraftowcy, czy jak oni się nazywają. Ci, co siedzą w lesie i...
Nie wiem.
Nie wiesz? Taka jest moda teraz, to bushcraft się nazywa, czy jakoś tak. Siedzą po lasach, robią ogniska i udają, że kurde ten, nie? Indiany Jonesa czy jakiegoś tam takiego. Dobra, nie bądźmy pośmiewni. Ale to oni sobie budują takie szałasiki. To wydaje mi się, że to tam jest. Bo latem to tego nawet nie widać, bo jest mocno zarośnięte. I tam przy tym szałasie, bo zawsze tam dwa drzewa leżały, po których można było nawet wejść. Miejscówka fajna, bo przez te krzaki tam z przodu, które są, się robi tam taki spokojny ten do zanęcenia. Można jakieś 3 metry, 2 metry, 3 metry tam jest. Czyli miejscówka obiecująca, tylko zawsze był problem, że jakby było branie, to karp siedzi w tych drzewach. I ich nie ma, i ich nie ma, czyli otwarła się kolejna miejscówka dla nas. Wspaniale, czyli mamy tutaj, tutaj i tam są trzy miejscówki, także nawet jakbyśmy w trójkę kiedyś tutaj weekend robili, to każdy siada na swojej, wiesz o co chodzi?
No, ta jest najlepsza, bo tam będzie święty spokój, bo ona jest nieuczyszczana.
Gdzie? No, tylko tam problem z podebraniem, bo tam nie wejdziesz do wody, nie? Bo tam po kamieniach wejdziesz, tam po schodach, a tam ten. No ale ja się poświęcę.
Tam na końcu jest jeszcze najlepsze, nie?
No. I to tyle, to tak nasze rewiry wyglądają. Ciśniemy dalej, czy co?
Nie, nie, na gumkę jeszcze dwa razy rzucę taką, wiesz, bo tutaj fajnie woda stoi.
No.
Rzucę gumką i zobaczymy, co z tego będzie.
To rzucaj.
A patrz, a tam się kiskają. I co to było?
Nie wiem. Może będzie na filmie widać, bo akurat miałem skierowaną kamerę, ale chyba nie będzie widać. Ale tutaj cały czas, jak siedzimy tam po drugiej stronie, to tutaj akurat cały czas na tym pasie, tak jakby, cały czas się zawsze coś spławia.
Z drugiej strony, nie?
I teoria Marcina, który Marcin tutaj bardzo długo, dużo czasu spędził,
Trzeba by spędzić dużo tak,
Mówił zawsze, że jak tutaj się ryby spławiają, to miał brania karpiowe, a jak się ryby nie spławiały te, to nie miał nic.
bo się nie spławiają zawsze.
Mówi, jak te coś skakało, nie wiemy co to jest, to klenie może, jazie.
Coś pobiera, nie?
No pstrągi to nie są, bo one to tak ten, nie.
Nie, tu nie ma pstrągów.
Ale to klenia, bo jaź, coś tutaj skacze, pluska się. No nie wiem, co by to jeszcze innego mogło być.
I to całym rokiem, nie?
No.
Niezależnie od pory.
Ale jak się spławia, to były brania karpiowe, a jak się nie spławia, to mówi, że siedział tutaj i masakra, nic nie było. Nie wiem. Ja w tym roku naprawdę mam ochotę tutaj parę nocek zrobić.
Ja tu jeszcze nigdy nie zrobiłem nocki i nigdy nie poświęciłem czasu tak właśnie nietypowo, albo bardzo, bardzo wcześnie rano, albo później wieczorem, nie?
No.
Przeważnie w takim najgorszym okresie chodzę, nie? Tak, jak puszczą te pstrągi tam z drugiej strony, no to żadna filozofia iść po tych parę pstrągów.
No tak. Zaniedbujemy tą wodę, a ona ma potencjał. Od niechcenia. No zobaczymy. Ten rok sobie przeznaczyłem tutaj na to.
Ogólnie skupiamy się na naszych...
No na wodach klubowych w tym roku sobie postanowiliśmy, że odpuszczamy jakieś tam, mamy jeden taki wspólny wyjazd na tą Lamottę. To taki burdelik jest karpiowo-jesiotrowy, gdzie tam, gdzie w maju robimy tam w kwietniu, no będziemy siedzieć i gadać dokładnie.
Będziemy siedzieć i gadać.
Kto pije, ten będzie pił, kto je, ten będzie jadł, a reszta będzie patrzeć. Ale tak to przynajmniej ja taki mam plan, żeby w tym roku rzeczywiście skupić się na wodach klubowych i później zimą zdecydować, czy zostaję w tym klubie, bo w zeszłym roku kupę czasu pojeździliśmy po innych wodach, gdzie się kupowało dniówki, kupę kasy to kosztuje, a te 300 euro w roku trzeba tak czy tak zapłacić. Plus do tego jeszcze dwa razy trzeba pracę odwalić w klubie, a to są dwa zepsute weekendy, których nie można wtedy poświęcić, więc no, zobaczymy jak to będzie, nie?
Myślę, że będzie dobrze. Połapiemy i nie będziemy chcieli rezygnować z naszego cudownego klubu.
My wracamy. Tak jak się spodziewałem, nie złowiliśmy nic. Znaczy Sławek nie złowił nic.
No jest.
Spinningista.
A tu mi złe miejsca typowałeś.
Tak, ja mu bardzo złe miejsca. Nie no, bo przejechaliśmy, rzeczywiście się zrobił taki bałagan nad tą rzeką. Nie, w porównaniu do zeszłego roku to jest naprawdę duża różnica. Pootwierały się jedne miejsca, gdzie były na przykład niedostępne, gdzie nie było możliwości łowienia. W zeszłym roku. Patrz, co się z tym gimbalem dzieje. Jak skręcasz, to przeciążenie jego ten.
Wygina go, no.
No, wygina go. Trzeba go poprawić. Dobra, co mówiłem? Nie było, żeby miejsca się pootwierały. Te, które w zeszłym roku były niedostępne do łowienia, bo tam drzewa leżały i takie inne, to pozmywało to i się pootwierały, a znowu z drugiej strony inne, gdzie łowiliśmy w zeszłym roku, są niedostępne. Nie da się. No i takie akcje nam ten wiatr zrobił.
No tak widzicie, my to co roku musimy się z tym bujać, nawet kilkukrotnie po każdej jakiejś większej wichurze musimy sprawdzać, gdzie możemy łowić, co możemy łowić. Także łowienie w rzekach to nie jest zabawa dla małych dzieci.
Nie, jest trudno.
Bo
Ale jeszcze ze trzy wichury w takie i nie będzie drzew.
no i <laughs> nie będzie drzew, no. Nie, no jest naprawdę trudno, bo trzeba naprawdę tego pilnować, co się z tymi drzewami dzieje, co się w ogóle z wodą dzieje, bo to, co się z drzewami, to jest jedno, a drugie, jak idzie duża woda po roztopach zimowych, bardzo często jest tak, że się zmienia struktura dna i gdzie kiedyś mieliście 3 metry wody, po zimie się okazuje, że już jest tylko półtorej albo nawet metr, nie?
No totalnie się zmieniło. Jaką tą łachę w ogóle na wlocie kanału i rzeki naniosło. Tam jest pół metra więc wyżej teraz.
No, jest tam, no jest. Jest dlatego, no tak to jest, no i tyle, no łowienie w rzekach jest bardzo trudne, bo te ryby się też przemieszczają z tego tytułu, nie? No ale my poświęciliśmy na to dzisiaj pół dnia, czy nawet może trochę, no pół dnia, powiedzmy, pochodziliśmy. Ten spinning to był wzięty tylko dla zasady, bo a nuż jakiś kleń weźmie.
No spoko. Cześć.
Tak, zobaczyliśmy co tyle. No i tyle, no takie jest wędkarstwo, słuchajcie, no takie coś wam chcę pokazywać też. Nie ma tutaj ani ryb, ani super holi, ani nic, ale na tym właśnie polega wędkarstwo i tyle, nie? Trzeba szukać swoich, trzeba pracować na swoje ryby. To nie jest tak, że ktoś komuś coś daje za darmo.
Ale znaleźliśmy no, dwa fajne miejsca po drugiej stronie na taki szybki, pojedynczy wypad w sumie, nie?
Okej.
Jeżeli ty byś chciał się sam wybrać, ja czy Andrzej załóżmy, to są dwie naprawdę fajne miejscówki, gdzie jest fajny warkocz, woda zakręca i na taki spontan mi się wydaje, że w sam raz, tym bardziej, że blisko, bez dalekiego noszenia, nie?
No.
Gratów.
Ja nie wiem, ja bym i tak prawdopodobnie na drugą stronę poszedł, bo...
Ja bym tu sprawdzał.
Ja tam chyba jednak... A i właśnie co się dowiedzieliśmy, to się dowiedzieliśmy, że w ogóle się nie da przejść na drugą stronę, bo z elektrowni dach zwinęło i uszkodziło poręcze i coś tam i jest zamknięte i w ogóle nie da się przejść, także...
Jak to Niemcy, pewnie wszystko jest w miarę okej, ale oczywiście.
Tak, no zobaczymy, no nie wolno i tak dalej, także... No, tak to jest. Dzięki za obejrzenie. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania. No i oczywiście na następny film. Trzymajcie się, cześć.
Strzała.